Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Drogosz. Pracuję w Ośrodku Przetwarzania Informacji Państwowym Instytucie Badawczym w dziale Zasobów Informacyjnych, gdzie zajmuję się przede wszystkim sprawami związanymi z ewaluacją nauki. Chciałbym Państwu przybliżyć nieco tematykę wykorzystania danych zebranych w procesie ewaluacji w prowadzeniu badań statystycznych. Może powiem parę słów o ewaluacji. Jest to element y, polityki naukowej państwa. Właściwie możemy powiedzieć, że pewne narzędzie do prowadzenia polityki naukowej. Jak wiemy, jest wiele instytucji zajmujących się nauką i państwo musi je odpowiednio finansować. Aby to było możliwe, należy wskazać instytucje, które powinny być finansowane. Dlatego prowadzi się co jakiś czas badanie tych instytucji pod kątem ich osiągnięć naukowych i przyznaje się większe dotacje tym, których osiągnięcia są y, najlepsze. Ewaluacja prowadzona jest zasadniczo co cztery lata. Ewaluację tak zwaną nowej generacji mieliśmy pierwszy raz przeprowadzoną w dwa tysiące trzynastym roku, kolejną cztery lata później, w dwa tysiące siedemnastym. Kolejna miała być przeprowadzona w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale ze względu na pandemię przesunięto jej przeprowadzenie o rok, czyli jest prowadzona obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W czasie ewaluacji zbierane są dane o osiągnięciach naukowych poszczególnych instytucji. Instytucje są tutaj oceniane, czyli oceniane są właściwie te osiągnięcia. Przyznawana jest im odpowiednia liczba punktów. Po odpowiednich przeliczeniach na podstawie zebranych ocen jednostki naukowe otrzymują konkretną kategorię naukową i na, z kolei na podstawie tej kategorii naukowej przyznawana jest od państwa subwencja, a w obecnej ewaluacji będą przyznawane również pewne dodatkowe uprawnienia dla poszczególnych instytucji. Ale zwróćmy uwagę na to, że, w tak, że taka baza danych jest też znakomitym materiałem do prowadzenia różnego rodzaju analiz statystycznych, z których możemy wyciągnąć pewne wnioski na temat polskiej nauki, czy to całościowo, czy też w poszczególnych dziedzinach czy, czy dyscyplinach nauki. Na podstawie tych danych możemy sobie odpowiedzieć na pewne pytania. Na przykład, w jakich czasopismach publikują naukowcy w danej dyscyplinie? W jakich wydawnictwach wydają swoje monografie?
Bądź też na jakich konferencjach prezentują swoje publikacje. A co nam daje odpowiedź na to pytanie? W tej chwili ewaluacja już trwa, ale w czasie, kiedy był przygotowywany materiał do ewaluacji, naukowcy mogli wyciągnąć pewne wnioski, na przykład jakie czasopisma wybierać do publikacji swoich prac, jakie wydawnictwa wybierać do publikacji swoich monografii, czy w jakich konferencjach uczestniczyć, aby zdobyć jak najwięcej punktów w kolejnej ewaluacji. Powiem parę słów o badanym materiale. Zostały tutaj wybrane jednostki naukowe, które zajmowały się tematyką prawa. Jeśli chodzi o ocenę poszczególnych jednostek, miała ona charakter w dużym stopniu porównawczy. A trudno jest przecież porównywać na przykład dorobek jednostki jakiejś inżynieryjno-technicznej z jednostką humanistyczną bądź zajmującą się naukami społecznymi. Dlatego jednostki zostały podzielone na tak zwane grupy wspólnej oceny, G W O. I ja właśnie do badania tematyki prawnej wybrałem tutaj cztery grupy wspólnej oceny gromadzące jednostki zajmujące się tematyką prawną. Ogólnie można powiedzieć, że jednostki te są oznaczone symbolem H S P R. H S to znaczy nauki humanistyczno-społeczne, P R to dotyczy prawa. Ponadto jest, są jeszcze oznaczenia cyfrowe i takie oznaczenia cyfrowe z kolei są związane z organizacją danej jednostki, czyli H S jeden P R były to jednostki uczelniane, przede wszystkim wydziały, H S dwa P R Instytuty Polskiej Akademii Nauk, H S trzy P R Państwowe Instytuty Badawcze, H S cztery P R inne jednostki naukowe. Jak to wyglądało w przypadku nauk prawnych? Na trzydzieści trzy jednostki, które znalazły się w tych grupach, aż trzydzieści jeden były to wydziały uczelniane. Z grupy H S dwa P R, czyli spośród jednostek będących instytutami Polskiej Akademii Nauk, była tylko jedna jednostka, Instytut Nauk Prawnych. W jednostce H S trzy P R nie było żadnej jednostki. Natomiast jeśli chodzi o inne jednostki, czyli grupę H S cztery P R, tam znalazła się tylko jedna, Instytut Allerhanda. Czyli widzimy, że na trzydzieści trzy jednostki tylko dwie nie były jednostkami uczelnianymi. W ewaluacji w dwa tysiące siedemnastym roku jednostki z, z dziedziny nauk prawnych otrzymały następujące kategorie. Kategorię A plus otrzymała tylko jedna jednostka i był to Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, a konkretnie Wydział Prawa i Administracji. dziesięć jednostek otrzymało kategorię A, osiemnaście jednostek kategorię B, cztery jednostki najniższą kategorię C.
W jednostkach tych zatrudnione były osoby, które były przypisane do, głównie do dziedziny nauk prawnych, ale nie tylko. Ogółem zatrudnionych tam było dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem pracowników, którzy byli poddani ewaluacji, ale z tej grupy z kolei dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt czterech pracowników było związanych z dziedziną nauk prawnych. Pozostali to byli na przykładowo ekonomiści, specjaliści od zarządzania, także historycy czy specjaliści od nauk od bezpieczeństwa. Z kolei do dziedziny nauk prawnych przypisane były trzy dyscypliny naukowe: prawo, prawo kanoniczne i nauki o administracji. Dyscyplinę prawo reprezentowało z badanej grupy ponad dziewięćdziesiąt pięć procent pracowników naukowych, czyli dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem osób. Tylko sześćdziesiąt pięć osób specjalizowało się w prawie kanonicznym, natomiast tylko pięćdziesiąt dwie w naukach o administracji, czyli to były znikome procenty, można powiedzieć. Przejdźmy teraz do badanych osiągnięć. Chodzi tutaj oczywiście o osiągnięcia publikacyjne. W badanym zbiorze było trzynaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć artykułów opublikowanych w czasopismach naukowych, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć monografii, które zostały sprawozdane całościowo oraz osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa rozdziały opublikowane w dwa tysiące sześćset pięćdziesięciu monografiach. Jeśli chodzi o materiały konferencyjne, widzimy, że stanowią one tylko bardzo wąski margines. Jeśli artykuły i monografie były podane tutaj w tysiącach, to materiałów konferencyjnych było zaledwie pięćdziesiąt cztery. I było to pokłosie trzydziestu jeden konferencji naukowych. Dlaczego ta liczba jest taka mała? Między innymi dlatego, że w ewaluacji, y, było bardzo ostre kryterium dla, y, materiałów konferencyjnych. Aby publikacja była sklasyfikowana jako materiał konferencyjny, musiała być zamieszczona w bazie Web of Science. Wspomniałem o trzynastu tysiącach artykułów w czasopismach. I w jakich czasopismach były one opublikowane? Oto dziesiątka najbardziej popularnych czasopism wśród pracowników, y, związanych z naukami prawnymi. Już na pierwszy rzut oka widzimy tutaj, że są to przede wszystkim, a właściwie tylko w pierwszej dziesiątce, czasopisma polskie i specjalizujące się w naukach prawnych, zazwyczaj w zagadnieniach ogólnych prawa. Przyjrzyjmy się tym czasopismom nieco dokładniej. W kolumnie liczba artykułów widzimy, ile w każdym z takich czasopism opublikowanych zostało artykułów. Czyli była to liczba między dwieście a czterysta, konkretnie od dwieście szesnaście do trzystu dziewięćdziesięciu dwóch, czyli dosyć duża ilość. W wykazie czasopism, który obowiązywał w dwa tysiące siedemnastym roku, wszystkie te czasopisma były w części wykazu B. Część wykazu B była, można powiedzieć, taką najsłabszą częścią tego wykazu Czyli obejmowała czasopisma, które nie znalazły się w żadnych renomowanych bazach danych. Czyli głównie były to czasopisma polskie, były również i zagraniczne, ale jak wspomniałem takie, które nie znalazły się w większych bazach danych. Popatrzmy teraz na punktację. Wykaz B miał skalę punktów od jednego do piętnastu. Widzimy, że tutaj ta ilość punktów, jeśli chodzi właśnie o, ten, o tą część B, jest dosyć wysoka. Mamy tutaj kilka przykładów po kilkanaście punktów. Jak wyglądają te czasopisma, jeśli sprawdzimy je z najnowszym wykazem obowiązującym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Jak widzimy, wszystkie te czasopisma dostały się do wykazu, pomimo że z, z części wykazu B dostało się ich zasadniczo stosunkowo niewiele. Dlaczego one dostały się do wykazu? O tym mówi ostatnia rubryka po prawej stronie. Tylko jedno czasopismo zostało tam wpisane automatycznie, ponieważ zostało odnotowane w bazie W O S w czasie, kiedy był tworzony wykaz. Dwa z wymienionych czasopism zostały odnotowane w wykazie, ponieważ uzyskały dobrą notę w wyniku konkursu wsparcia czasopism naukowych. Pozostałe zostały włączone do wykazu w taki sposób, że zostały wybrane z bazy E R I H plus. Jak wygląda punktacja w nowym wykazie? Tutaj warto zaznaczyć, że jeśli chodzi o czasopisma, które trafiły do wykazu z W C N-u bądź z bazy E R I H plus, dostawały na starcie dwadzieścia punktów i tylko w niektórych przypadkach punktacja mogła zostać podniesiona, co musiało być odpowiednio uzasadnione. Jak widzimy, we wszystkich tych przypadkach punktacja została podniesiona. Punktacja została tu podniesiona do czterdziestu, siedemdziesięciu, a nawet do stu punktów. Wspomniałem o tym, że pierwsza dziesiątka czasopism, tych najbardziej popularnych, pochodziła z wykazu B. Na bieżącym slajdzie mamy z kolei trzy najpopularniejsze czasopisma, które znalazły się w tej najwyżej punktowanej części wykazu, czyli w części A. Były to czasopisma, gdzie było przynajmniej pięć publikacji właśnie pracowników zbadanego zbioru. Jak widzimy, są to czasopisma zagraniczne, dotyczą już one wąskich dziedzin prawa. Czyli mamy tutaj czterdziestopunktowe czasopismo dotyczące prawa handlowego, gdzie zamieszczono jedenaście publikacji. Mamy czasopismo z kryminalistyki, gdzie tych publikacji było sześć i czasopismo dotyczące prawa konstytucyjnego. Jak widać, mają one bardzo wysokie notowania. sto do stu czterdziestu punktów. Najwyższa punktacja w wykazie z roku dwa tysiące siedemnastego to było pięćdziesiąt punktów i takie czasopismo z badanej grupy wybrano tylko jedno. To, które jest tutaj właśnie widoczne, Behavioral and Brain Science. Jak widać, nie jest to czasopismo związane z dziedziną prawa. Jest to czasopismo związane raczej z naukami medycznymi, z bioinżynierią. Obecnie znajduje się ono w wykazie, gdzie jest wycenione na dwieście punktów. Następny próg punktowy w zbiorze A to czasopisma czterdziestopięciopunktowe. I to są czasopisma te, które tutaj widzimy, właściwie to wszystkie, które znalazły się w badanym zbiorze. Jak widać, tylko trzy są związane z naukami prawnymi, czyli International Journal of Legal Medicine dotyczące medycyny prawniczej. Mamy tutaj też dwa czasopisma z kryminalistyki. Natomiast pozostałe dotyczą zupełnie innych dziedzin wiedzy, czyli mamy czasopismo dotyczące inżynierii budowlanej, energetyki, bioinżynierii oraz informacji naukowej. Popatrzmy teraz na czasopisma z nowego wykazu, a konkretnie na te, które znalazły się w badanym zbiorze, a w nowym wykazie otrzymały sto czterdzieści lub dwieście punktów, czyli to są dwa najwyższe progi punktowe. Jak widać, publikacji tam było stosunkowo niewiele. Najczęściej były to jakieś pojedyncze przypadki. Na pierwszych dwóch miejscach widzimy tutaj czasopisma, o których już wcześniej wspominałem. A jeśli popatrzymy na ich profil, to jest ta kolumna po prawej stronie, gdzie zostały odnotowane dyscypliny tych czasopism, widzimy, że nauki prawne są przypisane tylko do niektórych z nich i to zazwyczaj jako jedna z dyscyplin. Nie ma tutaj nigdzie czasopisma, które dotyczyłoby wyłącznie nauk prawnych. Przejdźmy teraz do monografii. Należy zaznaczyć, że w ewaluacji w roku dwa tysiące siedemnastym nie liczyło się to, w jakim wydawnictwie wydana jest monografia. Ktoś mógł wydać sobie monografię w renomowanym wydawnictwie, ktoś inny mógł ją wydać własnym sumptem już lub w jakimś całkiem małym wydawnictwie, a takie dwie monografie dostawały taką samą liczbę punktów. W obecnej ewaluacji sytuacja wygląda inaczej. Tutaj ilość punktów jest zależna od wydawnictwa. Jeśli chodzi o ewaluację z dwa tysiące siedemnastego roku, widzimy tutaj dziewięć wydawnictw, w których najczęściej były publikowane monografie prawnicze. I jak widzimy, mam pierwsze cztery wydawnictwa oraz to, które tutaj na tym zestawieniu jest ostatnie. Są to wydawnictwa specjalizujące się w tematyce prawniczej. Mamy też cztery wydawnictwa uczelniane. Było tam, jak widać, opublikowanych wiele monografii, zwłaszcza na pierwszych miejscach. Mamy tutaj w Wolters Kluwer czterysta osiemdziesiąt dwie monografie, w C H B trzysta dwadzieścia trzy, w LexisNexis sto dziewięć. Jak wygląda punktacja w wykazie, który został wprowadzony dla ewaluacji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Prawie wszystkie dostały się one na wykaz, Ale prawie, nie wszystkie. Na przykład LexisNexis, które jest na trzecim miejscu, nie dostało się do wykazu. Wszystkie pozostałe znalazły się w nim, gdzie otrzymały osiemdziesiąt punktów. A oto i wydawnictwa, które znalazły się na tak zwanym drugim poziomie w wykazie wydawnictw. I tutaj mamy też jakieś pojedyncze monografie, które zostały w tych wydawnictwach opublikowane. Na pierwszym miejscu mamy tutaj wydawnictwo Brill, gdzie opublikowano pięć monografii, Routledge, gdzie są trzy monografie i kilka innych wydawnictw, gdzie opublikowano po jednej monografii. O konferencjach już wspomniałem, że stanowiły one margines, jeśli chodzi o osiągnięcia publikacyjne, ale warto rzucić okiem na wykaz konferencji, w których brali udział przedstawiciele nauk prawnych, z których opublikowali przynajmniej dwa materiały konferencyjne. Jak widzimy, są to konferencje, które w największej ilości odbywały się w Czechach. Na pierwszym miejscu mamy tutaj konferencję dotyczącą prawa finansowego. Na drugim miejscu też konferencję, która się odbywa w Austrii oraz innych krajach, konferencję o tematyce prawniczej. Pozostałe konferencje mają tylko jakieś pojedyncze materiały, które zostały poddane ewaluacji. Żadna z tych konferencji nie dostała się do wykazu konferencji, jaki został sporządzony na rzecz bieżącej ewaluacji. Przy czym tutaj należy zwrócić uwagę na to, że wykaz konferencji, jaki w tej chwili obowiązuje, zawiera tylko konferencje związane z informatyką oraz informatyką techniczną i telekomunikacją. Trafiają się tam oczywiście konferencje, które dotyczą w pewnym stopniu zagadnień prawnych, ale są to pojedyncze przypadki. Proszę Państwa, jak możemy podsumować przeprowadzone badanie? Jeśli chodzi o nauki prawne, to tu należy powiedzieć, że przedstawiciele nauk prawnych wybierali najczęściej do, do publikacji swoich artykułów czasopisma o tematyce wybitnie prawniczej, które miały dosyć wysoki prestiż i średnią punktację w roku dwa tysiące siedemnastym. Jeśli trafiły się tutaj jakieś publikacje, które otrzymały bardzo dużą ilość punktów, to były to czasopisma zagraniczne, które były przypisane do różnych innych dyscyplin, niekiedy wręcz poza dyscypliną prawa. Monografie publikowane były w wydawnictwach wyspecjalizowanych w zagadnieniach prawniczych albo były wydawane w wydawnictwach uczelnianych. W większości najpopularniejsze wydawnictwa dostały się do nowego wykazu. Mniejszą wagę przykładano do publikacji materiałów konferencyjnych, przynajmniej na takich konferencjach, które miały wysoki prestiż. Jakie mamy tutaj wnioski na kolejną ewaluację?
A więc czasopisma wybierane przez przedstawicieli nauk prawnych dostały się do nowego wykazu i otrzymały w nim dosyć wysoką punktację. Wydawnictwa, w których wydawane były monografie, również dostały się do nowego wykazu i tutaj najczęściej otrzymywały tą punktację podstawową, czyli osiemdziesiąt punktów. Natomiast jeśli chodzi o materiały konferencyjne, można się tutaj spodziewać, że w kolejnej ewaluacji będą one mieć mniejsze znaczenie, a nawet może ich tutaj w naukach prawnych nie być w ogóle. Czyli materiały z takich konferencji będą musiały być sprawozdawane w inny sposób. Musimy też powiedzieć parę słów o badanym zbiorze. Czy jest on komplementarny? Czy badanie takiego zbioru daje rzetelne wyniki? Otóż na podstawie takiego zbioru danych możemy w sumie sporządzić bibliografię prac naukowych z poszczególnych dziedzin wiedzy. Gdybyśmy chcieli taką bibliografię sporządzić na podstawie danych ogólnodostępnych, czyli dostępnych w jakichś katalogach największych bibliotek, które mają egzemplarz obowiązkowy, byłoby to dosyć trudne, dlatego że przejrzenie takiego materiału i odpowiednie jego sklasyfikowanie zajęłoby nam dużo czasu. Natomiast jeśli chodzi o materiał poddany ocenie, mamy już tutaj wyselekcjonowane publikacje o charakterze naukowym, a co więcej, te, które są poddane ewaluacji, to te, które można uznać za najcenniejsze. Można jednak do takiego zbioru mieć pewne zastrzeżenia co do tego, czy jest on komplementarny, czy też nie. Otóż nie wszystkie instytucje naukowe zostały poddane ewaluacji i dlatego ich dorobek został tutaj jednak pominięty. Niektóre jednostki naukowe miały dosyć duży dorobek i wysoko punktowany, a biorąc pod uwagę ograniczenia, które były narzucone w ewaluacji, nie było sensu sprawozdawać przez te jednostki jakichś publikacji, które były niżej punktowane, ponieważ byłaby to strata czasu. Natomiast jednostki, które miały publikacji niewiele, poddawały ewaluacji praktycznie cały swój dorobek, czyli mamy tutaj pominięcie pewnej części publikacji tych najniżej punktowanych. Jest jeszcze jedna istotna rzecz, mianowicie pracownicy naukowi z niektórych jednostek mogli afiliować swoje publikacje w innych jednostkach, które na przykład nie były poddane ewaluacji, a afiliacja, afiliacja do danej jednostki była podstawą przyznania punktów właśnie tej jednostce. Co możemy powiedzieć o zmianach w kolejnej ewaluacji, która odbywa się w tej chwili? W dwa tysiące siedemnastym roku oceniano dorobek poszczególnych jednostek naukowych bez względu na to, jakie dyscypliny reprezentowali zatrudnieni tam pracownicy naukowi.
Obecnie badany i oceniany jest dorobek naukowy nie poszczególnych jednostek naukowych, ale całych podmiotów, gdzie zebrani są pracownicy naukowi z danej dyscypliny, czyli poddawana jest ocenie grupa związana z daną dyscypliną, bez względu na to, w jakiej jednostce jest dana osoba zatrudniona. Czyli można powiedzieć, że ocena piśmiennictwa będzie bardziej reprezentatywna dla danej konkretnej jednostki. Proszę Państwa, trwa nowa ewaluacja, zebrany został nowy materiał do oceny, a więc będzie to też materiał do dalszych badań, publikacji naukowych, zarówno całościowo, jak i w poszczególnych dziedzinach. Dziękuję Państwu za uwagę.